Dzięcioł. Duchy, które zamieszkiwały warmińskie lasy, tak samo jak ludzie, cierpiały i umierały. Na przykład duch zwany dzięciołem. Na co dzień mieszkał w dębie rosnącym nad jeziorem w miejscu przy ujściu rzeki. Dzięcioł lubił przybierać ludzką postać i zaczepiać co ładniejsze dziewczyny z pobliskich wsi. Kiedyś upodobał sobie Annę Krawcową. Dziewczyna nie szukała męża, a kiedy pojawił się dzięcioł, nic więcej nie było jej trzeba. Ciało Anny przypominało jabłoń rozłożystą na górze i skromną na dole. Zresztą jabłko najlepiej oddawało wszelkie jej fizyczne wymiary i proporcje. Przez całe lato Anna nasłuchiwała odgłosu uderzenia twardego dzioba o korę drzewa. Gdy tylko znajomy stuk wypełniał powietrze, wilgotniały jej czerwone usta. Na miłosnej drodze stała tylko jedna przeszkoda. Czujna jak kot matka pilnująca dobrego imienia córki. Iluż to podstępów się chwytała, byle tylko przyłapać ją na gorącym uczynku. Na próżno. Lato odeszło z dymem kominów, okolicę wypełnił zapach palonego drewna i śmieci, zapowiadając przymrozki. Kwitł romans Anny, która skutecznie wyprowadzała matkę w pole. Bardzo pomogła im sztuczka, którą znał jej dziobaty kochanek. Dzięcioł nie tylko przybierał ludzką postać, ale też potrafił zmienić się w dowolną rzecz. Gdy tylko stara krawcowa z hukiem otwierała drzwi, dzięcioł stawał się ususzonym kwiatem wiszącym na ścianie albo świecznikiem stojącym na skrzyni. Tak też i było ostatnim razem, kiedy złośliwa matka złapała za klamkę, dzięcioł musiał wskoczyć do kubła z węglem i zmienić się w jedną z bryłek. Ale zimno, powiedziała matka chytrze, rozglądając się po pokoju. Co ty, jeszcze nie nastawiłaś obiadu? Zapytała i wrzuciła zawartość kubła do paleniska. Ogień buchnął jasno, aż zagulgotała zupa na fajerkach. Lecz Anna całkiem straciła apetyt. Małe grozy. Łukasz Staniszewski. Czytał Marek Markiewicz.